I hej, dzisiaj idę coś robić z akrobatyką i ja nie umiem sama dobrze akrobatyką, ale Marysia wie, ale Marysia tak, więc jestem znowu z Marysią. Hej! No, Marysia, co będziemy robić? Powiedz.
Nauczę Was fazy do stania na głowie. Jeszcze, gdy chcecie się upewnić, czy ja potrafię, to na początek zrobimy. Znaczy, na początek ja zrobię, potem Was nauczę bardzo, bardzo fajnych faz, żeby się nauczyć stania na głowie. To co, zaczynamy?
Tak. Okej, faza pierwsza. Hej, faza pierwsza będzie...
Tak, połóżcie na tak dłonie, tak żeby tutaj był taki, widzicie, taki tu. Kładziemy na ten, rozszerzamy ręce, tak? I nie możemy położyć, gdy mamy tutaj ręce, nie możemy położyć głowy w jednej linii, tylko trochę dalej, nie? Okej,
Okej, robimy.
to były dwie fazy, teraz, dobra, trzecia faza.
Trzecia faza.
To może ja najpierw zrobię stanie na głowie.
Tak.
Okej.
No, to było więc stanie na głowie. I faza trzecia jest więc, jak masz tak ręce ze głowę tu położyć, więc
Taka. Dobra, to zrobimy to teraz na Julii. No, Julia, połóż głowę. I
potem tak.
tu. I trzeba wyprostować nogi i próbować ciągnąć do góry, tak jak ja zrobiłam.
Okej, puść. Puść powoli.
No i...
Nie, nie do góry puść.
Dobra. <laughs> Julia, na pewno chcesz?
Ale nie całkiem. Trochę. No Mania.
Ja się boję, że ty spadniesz.
Okej, lepiej nie.
Wiecie.
Najpierw będziemy się ćwiczyć. Dobra. I jak będziemy całkiem umieć, to w następnym odcinku znowu to dla was zrobimy. Ale teraz Marysia coś powiedzie.
No, więc gdy spodobał się Wam ten odcinek Akrobatyka Challenge, to oczywiście łapkę w górę postawcie i oczywiście Potrzebujemy z 10 tysięcy łapek w górę.
Tak.
Czy 5?
I
5 tysięcy łapek w górę.
5000 łapek. I zrób na subscribe, żeby i na dzwonek, żeby zawsze widziałeś, kiedy nowy filmik robimy. Więc no, to był nasz filmik i tak, był fajnie dla nas, ale dla was tak. My nie wiemy, ale wy wiecie, więc powiedzcie.
Więc napiszcie po prostu w komentarzu, czy wam się podobało, czy nie.
I czy już umiesz, czy nie?
<laughs>
I czy już
Na przykład potrafisz?
zrobiłeś łapę do góry.
Okej.
I pa pa!
Pa, pa!